Co się stanie, jeśli odstawisz alkohol na siedem, czternaście i trzydzieści dni? W momencie, kiedy regularnie pijesz alkohol, dostarczasz w ten sposób do swojego mózgu dopaminy, czyli hormonu szczęścia odpowiedzialnego za dobry nastrój, motywację i tak dalej. W momencie, kiedy tej dopaminy jest tak dużo w twoim mózgu zewnętrznie, on przestaje ją produkować. I w momencie, kiedy ty odstawiasz alkohol, pojawia się problem, bo tej dopaminy jest mniej i dlatego właśnie na początku czujesz się źle, masz rozdrażniony nastrój, jesteś nerwowy, wszystko cię wkurza. I właśnie przez to tak cholernie trudno jest uciec od tego alkoholu. Ale spokojnie, to trwa tylko chwilę i jest to moment przejściowy. Dlatego warto jest powiedzieć komuś bliskiemu, z kim spędzasz dużo czasu, że podejmujesz się takiego wyzwania i że będziesz potrzebował wsparcia, ale że również możesz być trochę trudniejszy w obsłudze przez najbliższe parę dni. W pierwszym tygodniu twój organizm przechodzi z trybu walki, z trybu przetrwania do trybu regeneracji. W szczególności twoja wątroba, która działa jak filtr, ma teraz czas, żeby zacząć się regenerować, a nie przez cały czas walczyć z toksynami. W tym czasie zaczynasz chudnąć, bo przyspiesza twój metabolizm, a ty nie dostarczasz mu płynnych kalorii. Po dwóch tygodniach w mózgu zaczynają się odbudowywać połączenia neuronowe, a więc poprawia się przepływ informacji, masz lepszą pamięć roboczą, zdolność logicznego myślenia i rozwiązywania problemów. Zaczynasz też czuć, jak to alkohol cię zamulał. Po miesiącu sen i hormony wracają do normy. Poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, spada, a serotoniny i dopaminy, czyli tych odpowiedzialnych za motywację i dobre samopoczucie, wzrasta. Poprawia się także sen, bo chociaż alkohol dobrze usypia, to wcale niedobrze działa na sen. Odstawiając alkohol, łatwiej zapadasz w fazę snu R E M, czyli tą głęboką, kiedy twój organizm się regeneruje. To wszystko sprawia, że twój nastrój, samopoczucie są naprawdę odczuwalnie lepsze. Po trzech miesiącach pojawia się prawdziwy efekt wow. Badania pokazują, że po tym czasie mózg zaczyna się fizycznie regenerować, zwiększając masę istoty szarej, czyli szarych komórek. A równolegle odbudowuje się istota biała, która odpowiada za komunikowanie się różnych części mózgu. Im dłużej nie pijesz, tym szybciej i sprawniej myślisz, masz większą kontrolę nad swoim życiem, nad swoim zachowaniem, emocjami i wszystkim, co się dzieje wokół ciebie. Zaczynasz także odzyskiwać samego siebie, bo w końcu to ty kierujesz swoimi działaniami, a nie zaburzone hormony. Po tym czasie masz zdecydowanie więcej energii, chce ci się wychodzić z domu, do ludzi, robić aktywne rzeczy. Znikają stany lękowe, negatywne myśli, rozdrażnienie. Po tym czasie możesz przypomnieć sobie, kim tak naprawdę jesteś, kiedy nie wpływa na ciebie alkohol. Jeżeli masz duży problem, szczególnie na początku, spróbuj metody tylko dziś. Tylko dziś się nie napiję, tylko dziś nie wypiję drinka. I tak łatwiej jest przeżyć jeden dzień, nie myśląc o alkoholu, niż z myślą, że przede mną na przykład dziewięćdziesiąt, sto czy tysiąc. Alkohol to gówno i szkoda na niego życia. Nie ma żadnych pozytywnych właściwości alkoholu, więc nie trać zdrowia, nie trać życia i zapraszam do Klubu Trzeźwości.